Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w czwartym, drodzy widzowie, odcinku serii Bogata Gospodarka Farming Simulator 23. Witam Was w sklepie. Tak jak widzicie po miniaturce na pewno i po opisie, zimowe agregatowanie, drodzy widzowie. Mamy tutaj agregat Amazony. Amazonki, ładny. Cenia 4000 super. Łącznie Deutz-Fahr. Do tego Deutz-Fahr, jak dobrze widzę tutaj, to 8290 TTV, chyba tak. Dobra, drodzy widzowie, wsiadamy do naszego nowego nabytku. Ja wiem, drodzy widzowie, że na pewno wam powiecie mi, że miało być to jako shortce, ale po prostu nie chce mi się. No, powiem szczerze, nie chce mi się robić takich oddzielnych takich filmów z kupywania nowych maszyn. Na pewno się też, no bo uważam, że to jest dziwne. Po prostu będziemy to robić, drodzy widzowie, na odcinku. I tak, na pewno zauważycie po miniaturce, dlaczego ten ciągnik jest w sklepie, a nie na przykład koło pola. No bo będziemy robić tak, że jeśli coś będziemy kupywać, to to będzie właśnie odcinek miniaturka po prostu w sklepie, gdzie ten ciągnik był. I będziemy, drodzy widzowie, później coś jeszcze robić. Dlatego jedziemy na nasze podwórko i zaczynamy, drodzy widzowie, robotę, gdzie będziemy po prostu wywozić. Będziemy po prostu agregatować następne pole. Będziemy po prostu agregatować. Dobra, ja skręcam. Piękny nowy nabytek wchodzi na gospodarstwo. I nie będziemy, drodzy widzowie, tak kupywać, wiecie, po prostu dużo tych rzeczy. Zimowe agregatowanie to jest, drodzy widzowie, coś.
Czekajcie, ja sobie zrobię tak, żebym mógł widzieć, jak agregatuję. Jutro na odcinku, drodzy widzowie, no jutro będzie drugi odcinek z agregatowania, pojawi się jutro, czyli w sobotę. Jak dobrze patrzę na kalendarz, to jakiś 25 stycznia. No i co, drodzy widzowie, agregatujemy sobie ładnie. Wyagregatujemy sobie dzisiaj te pole, te całe pole, ładne, duże pole. Tego by się przydało jeszcze nie opuszczać, nie? Dobra. Zaraz to poprawimy. Możecie, drodzy widzowie, też napisać w komentarzu, czy podoba wam się robienie, czy chcielibyście, żeby kończyć wszystkie pola, to co mamy na jednym odcinku, czy po prostu utrzymywać to, co mamy. Bo ja mogę tak robić. Albo coś będziemy robić innego po prostu i jutro coś innego się pojawi na przykład. Żeby tego aż tak nie robić. Wiecie, teraz widzicie, jest grudzień. Jest. Kurde. Mamy 10:13. Więc ładnie się robi. Dobra, teraz poprawimy sobie tutaj. Czyli weźmiemy to po prostu całe już. I weźmiemy i po prostu to wyagregatujemy. Tak jak powinniśmy to sobie zrobić. No i dobra. Cofniemy sobie teraz. Czekajcie. Bo tutaj nie widać zbytnio. Musimy się tak, drodzy widzowie, utrzymać, żeby to po prostu zrealizować tutaj te wyagregatowanie. <clears throat> No to dobrze, jak patrzę w tym sklepie, to ten agregat ma 4 metry. No. No ma 4 metry i dlatego wiecie, jest takim agregatem, gdzie jest po prostu ciężko. Ale fajnie jest, drodzy widzowie, zrobić dla was taki fajny materiał. No i co? Po prostu postaram się tak jechać, o tak jak widzicie tutaj, żeby po prostu utrzymać ciągnik, żeby po prostu trzymał większą. Szkoda, że ten śnieg nie zostaje. Fajnie by było ciągnikiem jeździć po śniegu. Może w nowym farmingu mobilnym jak wyjdzie, to tak będzie. O ile wyjdzie, drodzy widzowie. Możecie napisać w komentarzu, jak myślicie, czy ten farming wyjdzie nowy. Ja myślę, że tak. Tylko w którym roku, to nie wiem. Nie wiem, czy czasami farming... Chyba było tak, że mobilny farming powstaje co 2 lata, nie? Chyba tak było, że mobilny farming wychodzi tuż po premierze. A nie, to było rok. Nie, to było rok, no. Rok po premierze tego normalnego farminga. Tego na pecety i na konsole. Wychodzi później gra mobilna. No, jakoś tak. Według mnie fajnie by było przetestować dla was nowego farminga telefonicznego na telefony. Ale nie wiem po prostu, czy będzie. I teraz jest takie pytanie, drodzy widzowie. Czy Giantes zrobi takiego farminga? Jeśli tak, to fajnie, bo chciałbym zobaczyć takiego farminga. Wiecie, farminga, który mobilny, który jest podobny do 25, nie? Ale na pewno to będzie 26, na pewno. Bo na przykład zobaczcie, Farming Simulator 22 jak wyszedł, ten jest tym. Ten jest zakończeniem, ten farming, co widzicie teraz, w którym gramy, to on jest zakończeniem jakby premiery 22, że to jest takim jakby, wiecie, on zostaje, to jest jakby mały taki brat, można powiedzieć, to jest jakby brat 22. Ten farming, nie? To jest taki jakby brat tego i to jest jakby też, czekajcie, jak to się mówi, też to jest takim, że 22 też jest na telefony, rozumiecie? Pokazaniem, że ten farming, czyli 23, to tak naprawdę, że ten farming 23 tutaj ten, to że tak naprawdę to jest farming 22, tylko że nie ma po prostu więcej, wiecie, jakości takiej jak na PC-ty, no bo to jest praktycznie ciężkie do zrobienia. Ale tak uważam, według mnie, że Farming Simulator 23 to jest naprawdę takim jakby, nie można powiedzieć, że podróbką 22, tylko jakby to była 22, że jakby to był Farming 22, tylko że na telefony, nie? Tylko że jest zmienione zupełnie wszystko. Czyli że jest tam, zobaczcie, na przykład w 22 śnieg zostaje. W sumie nie wiem, czy zostaje. A tu nie zostaje, czyli... Ale pada śnieg, fajnie, mi się podoba, że śnieg pada. Tylko tak samo, teraz wyszedł 25, a 25 jest jakby zastępcą tego farminga. Czyli tego farminga mobilnego. A następny farming mobilny, który na przykład wyjdzie, załóżmy na przykład za rok, to on będzie zastępcą 25. Rozumiesz? Kontynuacją, rozumiecie? Kontynuacją tego farminga. No i ciągnik mi lata bokiem, nie? Na przykład wyszedł 20, czekajcie, Farming Simulator 2000 chyba 13, o. Jak wyszedł Farming Simulator 2013, to się pojawił mobilny farming, pierwszy mobilny farming, czyli 2011. I to jest chyba zastępca. To jest jakby kontynuacja. Ja mam dwa określenia, drodzy widzowie, jak to jest. Albo te farmingi są kontynuacją, żeby każdy gracz pamiętał, że na przykład 23 wyszła tak naprawdę od 22, a No i druga moja taka powiedzenie, myślę, że to jest albo to są kontynuacja tych farmingów, żeby oni wiedzieli, gracze, że to są po prostu, że to są gry, które, że to są farmingi kontynuacją, że one są po prostu zrobione, wiecie, z tych potężnych gier na komputery, nie? Czyli na PC i na to, na to. A na przykład druga teoria, moje takie jakby powiedzenie, to, że albo to są że to są po prostu zastępcy, nie? Że to są zastępcy tych gier komputerowych. A druga to, że po prostu to są... Na trzecia, no a druga, tak jak mówię, pierwsza to jest taka, że to jest kontynuacja. Druga to jest na przykład, że oni są zastępcami. A trzecia to, że to jest to i to. Tak myślę. Że trzecia to jest po prostu to i to, nie? No ale zobaczymy, co nam czas przyniesie, czy ten nowy farming na przykład wyjdzie. Ale drodzy widzowie, jak wyjdzie ten farming, nie? Który będzie na przykład kontynuacją 25, nie? To mówię wam od razu, pierwsze co to będzie live, nie? Pierwsze co normalnie z tego farminga będzie live robiony, nie? Live, czyli testowanie gry. Pod tytułem testowanie gry. Nie, naprawdę, zrobię wam live'a, jak wyjdzie nowy farming mobilny, nie? I test to będzie, chłopie, live. To będą live, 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 no właśnie. Nie no, ale to widać, że to jest 22, nie? Tak naprawdę. To nie ma co się przyzwyczajać. Ja na przykład w miniaturkach i tam... Nie, nie w miniaturkach, sorry. W opisach daję, że to jest bogata gospodarka Farming Simulator 23. No bo tak lubię robić i tak będę. Ale tak naprawdę to jest 22 po prostu. Tak naprawdę to jest 22, nie? Wiem, że się powtarzam, ale mówię, naprawdę. Tak samo jak wyjdzie, nie wiem, mobilny, załóżmy Farming 2026, to to będzie tak naprawdę Farming Simulator 2025. To będą farmingi zrobione z tego farminga, czyli farmingi tak naprawdę. No dobra, trzecia, no to, że to są po prostu podróby, nie? Tych, wiecie, potężnych farmingów, nie?
No bo na przykład, załóżcie, patrzcie, jakby chcieli robić, żeby na przykład, jak to się mówi, żeby każdy farming miał swoje dziecko, takie jakby, nie? To by dawali tą samą nazwę, a nie inną, by nie zmieniali nazwy. Na przykład jakby chcieli, żeby 22 była na telefony, to albo by zmienili nazwę tak jak w tym przypadku, albo by po prostu dali 22. Że wiecie, Farming Simulator 22. Ale myślę, że to drugi sposób jest lepszy po prostu, że zmieniają, dają tam, że farming jest o rok, czyli wiecie, na przykład jakby Giantes Software, nie wiem, normalne farmingi te na PC-ty wypuszczali co 2 lata, a mobilne by wypuszczali co rok, czyli po premierze ogólnych farmingów, czyli tych głównych farmingów, to by było ich naprawdę więcej. A jakby ich wypuszczali, nie wiem, co 2 miesiące, te na komputery, a mobilne co 3 miesiące, to by tych farmingów było tyle, że każdy by chciał grać po prostu. No a skąd pieniądze, nie? Skąd pieniądze, żeby takich tyle gier by zrobić? W sumie nie wiem ile, czekajcie. Skoro te farmingi, te wiecie, te ogólne, te główne farmingi, że te farmingi, te mobilne wychodzą co rok, czyli po premierze ogólnego farminga, to teraz nie ma wyjścia, no teraz farming mobilny musi wyjść w 2026 roku. Czekajcie, kiedy wyszedł 23? On wyszedł w lutym. Jakoś tak, on wyszedł w lutym, ale już nie pamiętam który. On wyszedł lutego 2023 rok. Czyli farmingi główne wychodzą co 2 lata. Co 2 lata wychodzą główne farmingi. Bo zobaczcie, jakby farmingi wychodziły na przykład po premierze, czyli zobaczcie, premiera po premierze. Czyli na przykład Farming 22 wyszedł w 2022 roku, 23 wyszedł w 2023 albo w 2024, to główny farming wyszedł w 2025, w 2024. Czyli by nie był Farming Simulator 2025, tylko Farming Simulator 2024.
Czyli wychodzi na to, że główne farmingi wychodzą co 2 lata, a mobilne farmingi wychodzą po premierze tego głównego farminga, czyli jak wyszedł 22, to rok później po premierze tego farminga wyszedł ten farming, czyli ten mobilny 23. Czyli skoro teraz w tym roku wyszedł 22, to 26 wyjdzie za rok. Za półtora roku. Jakoś tak. Wyjdzie mobilny farming. A główny farming, o ile wyjdzie, wyjdzie w 2027 roku. Jakoś tak. W 2027 roku, no. Powinien wyjść kolejny farming. I wtedy mobilny farming w 2028 i tak dalej, i tak dalej. Dobra, my za niedługo, drodzy widzowie, kończymy tutaj robotę. Moim zdaniem jest to, drodzy widzowie, o wiele lepsze, tworząc farmingi te główne, wiecie, co 2 lata, a po prostu te mobilne po premierze, nie? Czyli teraz bym był zadowolony, jakby wyszedł mobilny farming. Ale no po prostu coś takiego, że dobra, chyba już ustanowiłem sobie w głowie, czym są te farmingi. Te farmingi, drodzy widzowie, to są kontynuacje. To są kontynuacje na pewno. To muszą być kontynuacje tych farmingów. Muszą być. Tylko że Giantes, wiecie, robi to, że oni wiedzą po prostu, że mają graczy mobilnych, którzy grają po prostu na telefonie. Wolą sobie grać na telefonie. Oczywiście niektórzy twórcy jakby chcieli, albo niektórzy gamerzy, którzy grają widzą tylko farminga 20, tylko farmingi widzą w swoim życiu i nic innego, to oni tworzą to specjalnie, można powiedzieć, że pod to, nie? Czyli pod ilość graczy na każdym tym. No na przykład macie graczy, którzy grają farmingi na przykład na PC, a możecie mieć, macie tak, graczy, którzy grają na konsoli, w gry, czyli na konsoli farmingi i pierwsza grupa to jest ci, którzy grają na PC-tach, drudzy to jest na konsolach i trzeci to na mobilnych. A co jeśli by było tak, że na przykład kilka osób by mogło grać tu i tu. Czyli załóżmy na przykład gracze którzy grają na PC-tach, tak naprawdę grają na PC-tach i na konsolach i na mobilnych urządzeniach. Bo wiecie, grają sobie na przykład na PC i chcą zobaczyć, jak się gra po prostu na konsoli. Przechodzą sobie, odpalają sobie na konsolę, na przykład załóżmy Farminga Simulator 25 i zaczynają nagrywać. I zaczynają sobie po prostu grać. Później, skoro widzą, że fajnie się gra na konsoli, chcą zobaczyć, jak się gra w farmingi na urządzeniach mobilnych. I wiecie, i sobie po prostu przechodzą, patrzą, grają i zostają już później na tym, na tym i na tym. Czyli są na PC, na konsoli i na urządzeniach mobilnych. Według mnie fajny trik Giantesa, że robią po prostu gry na to, na to i na to. Więc fajnie. Dla mnie to jest fajnie. Bo mam telefon w sumie. Nie, tak jak każdy. I mogę sobie po prostu nagrywać dla was to, co kocham. A kocham rolnictwo, dlatego takie coś, takie kontynuacje są fajne, nie? Ale wiecie co? Fajnie, że zmniejszyłem ten czas. Bo zobaczcie, nie robi się aż tak ciemno szybko. I na przykład na jutrzejszym odcinku będziemy po prostu mogli patrzeć na ten sam czas, który jest. Więc dla mnie to jest mega fajnie. I już mamy jedno pole, drodzy widzowie, do przygotowania do siewu. No i później będziemy agregatować następne pole, więc zaje fajnie. Dobra, dojeżdżamy już coś do końca. No i dobra, i buta ciągnikiem do domu. Ale ten agregat ładny jest ten agregat, na serio. Tylko nie przejedziemy, drodzy widzowie, tędyk. I musimy sobie skręcić tutaj. Ale on jest piękny, naprawdę. Ten Deutz. Jak ja lubię każde ciągniki. Na pewno są tutaj ci, którzy kochają farmingi. Dobra, a gdzie ja mam postawić ten ciągnik teraz, co?
A ja sobie, wiecie co, drodzy widzowie, ja sobie go postawię tutaj. Koło domku ładnie. No i dobra. No i co, drodzy widzowie, ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. No i co, zostawcie, drodzy widzowie, lajka, jeśli wam się film spodobał. I zostawcie, drodzy widzowie, subika na kanale po więcej odcinków. Do zobaczenia.